Witam w czwartym już odcinku z serii komentowania piosenek o piłkarzach. Dzisiaj na tacę wchodzi nam piosenka o Neymarze, nowe wyzwania. Tej piosenki nie słuchałem, no tylko po prostu nie słuchałem, ale po prostu, że Neymara znam w sensie nie prywatnie, ale z gry FIFA 22, to po prostu skomentowałem Neymara. Za tydzień będzie Messi. I to już jest drugi film w sobotę, a pierwszy odcinek tej serii takie. W karcie macie trzeci odcinek, jak komentowałem Afrykan Bagietkę. To zresztą będzie krótki film oczywiście i możecie napisać, jak spędzacie ferie, bo już mamy ferie. Tak, to. Mój film nie zajmie. Premiera już druga w lutym w sobotę o 12:45. No i tak. Niedługo będzie już, niebawem będzie nowa seria. Do końca 9. Więc no, idźmy, zaczynajmy. Też beat wchodzi genialnie i też Neymara jak palcem.
Wow.
Neymar kiedyś grał w tym? FC Barcelonie?
Chcesz się prezentować tak jak w Barcelonie Neymar. Wciąż wygrywać,
On miał córkę jak tam wcześniej. Hasło numer pierwsze. Neymar był w Barcelonie.
ale nawet jeśli czasem przegrasz, dalej pracuj tak jak Neymar, bo jeszcze masz czas. Niech się
Ale dziwnie wyglądał bez takich włosów, tych takich swoich, takich loczkowatych.
śmieją, ty zaskoczysz ich jeszcze nie raz.
Chcesz się prezentować
On coś się kiwa?
tak jak w Barcelonie Neymar.
No to był nielegalny faul był.
Wciąż wygrywać, ale nawet jeśli czasem przegrasz, dalej pracuj
Czyli Neymar grał z Messim, bo Messi też grał w FC Barcelonie. Hasło numer drugie, Neymar grał z Messim w Barcelonie.
tak jak Neymar, bo jeszcze masz czas. Niech się śmieją, ty zaskoczysz ich jeszcze nie raz. Chcesz się prezentować tak jak w Barcelonie Neymar. Wciąż wygrywać, ale
Że na początku był FP w Barcelonie, a teraz PSG chciało ich do drużyny. To ciekawie.
nawet jeśli czasem przegrasz, dalej pracuj tak jak Neymar, bo jeszcze masz
Ale nie, Neymar kiedyś był na okładce FIFA.
czas. Niech się śmieją, ty zaskoczysz ich jeszcze nie raz.
A tu musiał być jakiś stary, jak musiał być. O nie ma sobie w piątkę z Messi.
Wielkie trio w Barcelonie, wielkie chwile Neymara i naprawdę piękne gole. Wielkie trofea, później jednak wielka zmiana, zamieszczanie nowy klub. A
No i potem dali go do PSG, to ciekawe, czekaj, damy dowiedzieć historii, kto grał wcześniej w Barcelonie. Bo Messi to nie, że grał. Dość długo.
Jest nowe wyzwania. Kontuzje wiele zabrały, lecz jeszcze
To się dostał sobie kontuzji.
zachwyci nas. Możesz mieć jakieś uwagi, no ale jeśli się znasz, to widzisz, co potrafi i że jest godny sukcesu. Myślę, że jeszcze to pokażę w niejednym meczu.
Kochaj życie jak Neymar
Teraz no, najbardziej takim dobrym piłkarzem to jest chyba w PSG oczywiście. To jest Mbappé chyba, potem jest chyba Messi, a potem Neymar.
Brazylię. Też możesz być na szczycie, niech bredzą, że to naiwne. Odrzucaj nienawiść,
No, nie, dla mnie po prostu dziwnie wyglądał z włosami takimi krótkimi, dla mnie naprawdę dziwnie to wyglądało.
wybieraj miłość. Dla bliskich zrobisz wszystko jak Neymar dla Canarinhos.
Chcesz się prezentować tak jak w Barcelonie Neymar. Wciąż wygrywać, ale nawet jeśli czasem przegrasz, dalej pracuj tak jak Neymar, bo jeszcze masz czas.
No, to było co tam za piosenka, no?
Niech się śmieją, ty zaskoczysz ich jeszcze nie raz. Chcesz się prezentować tak jak w
No to musi być jakiś stary, bo wiem po tym.
Barcelonie Neymar. Wciąż
Hasło Mercedes, z tego co widać z filmu, Neymar grał bardzo długo w FC Barcelonie.
wygrywać, ale nawet jeśli czasem przegrasz, dalej pracuj tak jak Neymar, bo
No takie wiesz, ja dobrze wiem, że ta stara jest krótka, ja tam nie narzekam, mi tam po prostu parę minut tylko schodzi i nagrywki mam wolne czasem. Plus pytanie musimy grać po godzinne filmy, <laughs> jak to było w Kariny. No ale sobie troszkę szkoda, że skończy się, jakby komentują 10 miesięcy około, co nie? Były dwa odcinki przed przerwą i potem po przerwie były. 10 miesięcy komentowałem to, bo jak widzicie, to 10 miesięcy temu był ostatni film, w sensie jakby, no tak, więc no. Więc nie będę to sobie rok temu miał. Rok temu na czasie starego. No, ale mamy coś gorszego i tamta seria, ta co będzie, to będzie tak, że połączenie. Tak jak to było z beczką. Czyli komentowałem tych najnowszych odcinków i starych, ale jeśli będą nowe odcinki w tym, to komentujemy te, czyli to będzie po prostu taka seria jak związana z beczką, czyli to będzie w chuj długo, pewnie będzie miała pewnie po 30 albo na 40 odcinków pewnie. Ale mi to przeszkadza, przynajmniej wtedy przynajmniej wiem, że znaczy, wtedy mam pewność, że nie zdejmą mi filmu, no, jakby jakąś serię taką nie wiadomo jaką. No, więc tak, może kiedyś wykonam parę dokumenty. Nie wiem, jak mi się będzie chciał, pewnie się będzie, ale to jeszcze wiem. Ale no na pewno, że ta seria będzie związana z beczką w tamtym roku. Czyli komentowanie odcinków i tych nowych. A tu będzie połączenie po prostu tego roku, ten odcinku komentowania i potem jeszcze te stare. I jeśli ta seria się skończy w grudniu, czego bym nie chciał, To po prostu nie będę skończyć. Po prostu będą odcinki jakby z tego roku w większości. Ja tylko tych odcinków co nie będzie, po prostu starczy. Po prostu seria ta, co będzie od lutego, już 8 lutego, to będzie tak, że po prostu będzie komentowanie jakby tych tylko nowych odcinków, ale jeśli nie będzie nowego odcinka, w czasie kiedy będę nagrywał film, to będzie po prostu ten odcinki. Więc tak to będzie wyglądała ta seria. Czyli ta seria znowu nie ma, nie wiadomo ile będzie odcinków, tak samo jak ta. Ale dobra, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeszcze chwilę piosenki.
Jeszcze masz czas. Niech się śmieją, ty zaskoczysz ich jeszcze nie raz.
No. Więc do usłyszenia w kolejnym kanale. Cześć i czołem. Bye!